Idziemy na Łysicę. Czarny kot może nam przyniesie szczęście. Brama wejściowa do Puszczy Jodłowej, Świętokrzyski Park Narodowy.
Daleko nie uszliśmy, tu jest ta kawiarnia.
Puszcza Jodłowa wita nas tutaj złotymi liśćmi. Mamy piękną pogodę, także można sobie pospacerować, tylko tak jest szlak usłany liśćmi, że można zabłądzić. Piękno Puszczy Jodłowej. Błoga cisza. No i jesteśmy prawdopodobnie w połowie drogi na Łysicę. Przełęcz Świętego Mikołaja. No, jesteśmy w trasie. Taki odcinek troszeczkę jakby z górki dla odpoczynku. Oczywiście idziemy czerwonym szlakiem. Pogodę mamy przepiękną. Listki lecą. I wiatru nie ma. Stop. Świętokrzyski Park Narodowy. O co tu chodzi? Aha. Po prostu tu jest zagrodzone.
Zagrodzone jest wejście na skałę Agaty, która tam się znajduje. No tak. Ciekawe dlaczego. Dochodzimy tutaj właśnie już na szczyt, ale proszę zobaczyć, żeby te nasze góry nie były rozdeptane, to tutaj Świętokrzyski Park Narodowy po prostu to wygrodził. I wreszcie żeśmy się znaleźli w tym miejscu, co było w planach, także Łysica 614 metrów.
O, ostatecznie.
Ale jak mam.
Wracamy już z powrotem i proszę tu zobaczyć, cały czas jest to wygrodzone, żeby po prostu tam nie wchodzić, bo widocznie nie mogli sobie poradzić z tym, co tutaj ci turyści wyprawiają. Tak to wygląda. To aż do tego miejsca jeszcze dalej nawet. A jeszcze się ciągnie. No. Są wydzielone miejsca, gdzie można po prostu wejść, zwiedzać. To po co tam wchodzić? Przecież to jest park narodowy. Trochę na tych kamieniach niebezpiecznie, no ale wiadomo, że trzeba uważać.
A my z górki na pazurki na powrocie do Kakonina. Szlak czerwono-niebieski skręca w prawo. No i ostatnie, że tak powiem, metry do wyjścia. Tak, tu pisze Kakonin. Także żegnamy Łysicę. Wchodzimy do Kakonina, do auta i powrót do domu.